Superfood, czyli e, superżywność, e, nadżywność, e, przyszła do nas ze Stanów Zjednoczonych. E, Pod, e, pod tą nazwą kryje się bardzo dużo różnych, <clears throat> różnych produktów. E, Różnie jest też rozumiana. E, Takimi najbardziej znanymi, e, najcenniejszymi superfoodami, jakie mamy obecnie w Polsce, e, to jest na przykład chlorella, e, ale też takie produkty jak chia, jak baobab, e, jak spirulina. E, Generalnie e, e, ten trend przyszedł, e, tak jak powiedziałem, od nas, e, do nas ze Stanów Zjednoczonych. E, Te, e, te superfoody mają ogromną e, ilość wartości odżywczych, tak? Dlatego nazywamy je superżywnością, ze względu na to, że e, o, jeden, jedna roślina, jedna alga, na przykład chlorella, potrafi dostarczyć e, ogrom witamin, e, żelaza, e, chlorofilu w przypadku, e, w przypadku chlorelli. E, Bardzo dobrze działa na przemianę materii, e, m, dodaje, e, dodaje energii, em, więc tak myślę, że możemy e, określić e, superfoody. Polacy starają się, e, staramy się też e, edukować e, Polaków e, w tym, e, w tym temacie, e, przygotowywać produkty zawierające superfoody, żeby im dawkować. Nie każdy superfood e, jest super smaczny, jeżeli chodzi o sam e, surowy, naturalny produkt, natomiast jego łączenie umiejętne, gotowanie z superfoodami, bo to jest bardzo, bardzo modne ostatnio, dodawanie superfoodów do, e, do smoothies, do e, koktajli, do sałatek, do pesto, e, to wszystko, e, to wszystko po, pozwala nam tworzyć e, produkty zdrowe, smaczne, doskonałe. Tak, in, innymi słowy, superfoody.